Witam na kanale Kwasogranie. Franek Kola za sterami Bristol Rovers. Rozpoczynamy kolejny odcinek kariery menadżera na menadżera. Ostatni remis z Charlton w 84 minucie bramka padła. Musimy przyjrzeć się rynkowi transferowemu, bo jak wiecie, no mamy jeszcze trochę do uzupełnienia kadrowo. Z komentarzy wyczytałem, żeby gdzieś tam Da Costę zatrudnić. No zobaczymy, przyjrzymy się temu zawodnikowi, może to nie będzie głupi pomysł, ale tak jak mówiłem, szukam wzmocnienia na lewą stronę. I ta lewa strona Mohamed Al-Zabudi to jest zawodnik, który mógłby nas wzmocnić. Dodałem go do listy życzeń jak najbardziej, może spróbujemy go pozyskać, ale tutaj cały czas jeszcze patrzymy na, no tutaj Wiktor Acevedo też byłby ciekawy, młody, perspektywiczny zawodnik. Benzar, okej. Albo jestem ślepy, albo nie widziałem Da Costy. No. No nie widać, zobaczymy za chwilkę. Mario Acosta tutaj jeszcze ze środkowych pomocników, prawy, środkowy. No trochę tych zawodników na wolnym transferze jest. Walencję pozyskaliśmy ostatnio, więc nie potrzebujemy już zawodnika z lewej strony. Na prawą jest Young, jest Anderson, jest Rowe, więc też raczej prawa strona odpada. No, zastanawiam się jeszcze nad wzmocnieniem po pierwsze środka obrony. Mamina Baidi, no też fajnie wygląda tutaj ten zawodnik.
Alam. No dobra, zobaczymy Da Costa. Da Costa Danny, tak? Jest z wolnego transferu, rzeczywiście. Dodamy go do listy życzeń. No, wygląda bardzo, bardzo dobrze. Na pewno byłby wzmocnieniem. Jestem w ogóle ciekaw, czy będzie chciał przejść do nas, ale tak jak mówiłem, jeszcze poszukamy zawodników na tą lewą stronę, bo ta prawa, no tutaj w takim razie Alho, Hall będą musieli, no na pewno będą mieli ciężki orzech do zgryzienia, żeby rywalizować z takim zawodnikiem jak Da Costa, Dani Da Costa. No a tutaj pamiętam, wypłata nas Daniel Giczek, wypłata nas powstrzymywała do zakupu tego piłkarza. Mohamed Al-Sahi, dobra, Wellington. No dobra, mamy to na ten moment. Jeszcze popatrzymy na tą lewą stronę, znaczy na zawodnika na lewą stronę. I teraz się zastanawiam nad Mohamedem Al-Zubadi. Mohamed Al-Zubadi albo właśnie Wiktor Azevedo. I wydaje mi się, że on dołączy do naszej drużyny. Młodziutki Wiktor to będzie ciekawa postać na pewno. Tutaj jeszcze patrzę, Berger Martinez, ok, jest Inaku. No i zobaczymy jeszcze, jakich zawodników znaleźli nam nasi skauci. Lee jest dobra, Tudor, no to jest fajny zawodnik i na tą prawą stronę nie kosztuje dużo, ale mamy Roła, ale dodam go sobie do listy życzeń, może w kolejnym sezonie zagości u nas. Wolni zawodnicy. Manuel Soła, dobra.
Bastien Harry. Ciekawie. Młody zawodnik. Jest Da Costa, jest Da Costa, rzeczywiście tutaj był znaleziony. Damien Connor wygląda bardzo przyzwoicie. Dodam sobie go do listy życzeń. Może tacy zawodnicy też przydadzą się na przyszłość. Będzie to na pewno in plus, gdy będziemy próbowali sprzedać może nawet takiego zawodnika, czy wypuścić. Tutaj ten Thierry Small to był fajny zawodnik, ale aktualnie no, nie chce przechodzić do naszego klubu, nie chce w ogóle zmieniać klubu, szkoda, szkoda. Na ten moment jest tutaj Dawid Pakulski. Jeszcze jakiś pomocnik środkowy, no i ten obrońca. Obrońca środkowy może wzmocniłby naszą drużynę. Cały czas szukamy zawodnika, który byłby wartością. Da Costa, Soa, Martinez, Lorenz. No zobaczymy, zobaczymy. Na ten moment nie ma się co spieszyć. Spróbujemy przeprowadzić te dwa transfery. Kiedyś Pena, pamiętam, był obserwowany. Taylor. No dobra. Spróbujmy Da Costę sprowadzić. Może rzeczywiście to jest fajna podpowiedź, żeby ten zawodnik dołączył do drużyny. 29 lat, kluczowy piłkarz. Wspaniale. No zobaczymy, jak kontrakt. Kontrakt na 3 lata. Mam nadzieję. Kontroferta, zróbmy 2 lata. No i dobra. Zignoruj klauzulę odstępnego. Płaca 10,5 tysiąca. To byłaby najwyższa płaca w zespole, ale chyba warto. Chyba warto dać tyle za takiego zawodnika. No i teraz niestety będziemy musieli troszkę nasz budżet transferowy przerzucić, żeby mieć środki na pensję.
No i teraz tak, transfery. Jeszcze spróbujemy pozyskać tego młodziutkiego napastnika Conora. Akceptuj. 19 lat, 3 lata, długość 5 lat, jeszcze lepiej, spoko. Mam nadzieję, że zaproponuje nam jakąś pensję, tak, 2200 jest dla nas ok. Mam nadzieję, że będzie zadowolony. Nie wiem, czy nie pójdzie od razu na wypożyczenie, ale mam nadzieję, że no, sprawdzi się. I teraz tak, jest jeszcze Wiktor Azwedo. Zaproponuj podpisanie, młody zawodnik. No, Clark jest naszym podstawowym obrońcą, dlatego tutaj Wiktor Azwedo jest tylko uzupełnieniem składu. Może dostanie szansę w meczach, w niektórych meczach 5 lat, czy 3 lata, spoko. 5. 1000 jak najbardziej. Ok, mamy to. Mamy to. Myślę, że jeszcze ten środkowy obrońca gdzieś tam na widoku cały czas będzie. Mam nadzieję, że szybko uda nam się go pozyskać przed zamknięciem okienka transferowego. Teraz czeka na zainteresowanie Piszczkiem. Zobaczymy, jak wygląda nasza kadra. Jak wygląda nasza kadra. Piszczek też nie był jakiś mega super strzelcem. Jest Alipur, który jest Rowe, jest Connor, który dołącza do naszego zespołu. Więc Saunders, zastanawiam się, czy Piszczka nie pogonić, znaczy sprzedać Piszczka, może jeszcze zostanie, może niech jeszcze zostanie, odrzućmy tą ofertę, niech jeszcze zostanie w zespole. Saunders przecież odchodzi, Lugano, zobaczymy i może Piszczek będzie miał szansę, okazję na wejście do pierwszego składu. Końcowy raport zawodnika, Saunders został sprzedany, super. Tudor, no 5500, Matos, jest kilku graczy na pewno, którzy jeszcze się przewiną do końca okienka transferowego, których będziemy mogli oczywiście pozyskać. Na ten moment zapraszam Was na mecz ze Swindon. Oczywiście dostaną szansę nowi zawodnicy i tutaj musimy coś zmienić. Wydaje mi się, że Wiśniewski wskoczy za Langa, który ostatnio zagrał słabszy mecz. Boxdel na razie zostaje. Chciałbym zobaczyć Da Costę w akcji. Webster straci miejsce na rzecz Finleya, może wejdzie w drugiej połowie. Papin, Walencja, chciałbym, żeby rozpoczął Mecz od początku. Papę najwyżej wyjdzie, choć bardzo dobry mecz Papę ostatnio. Alipur Ammo na razie z Rołem na ławce i Conor może, tam się, jest ten Tomkinson jeszcze, ale może w kolejnych meczach Tomkinson. Teraz niech będzie Conor, jest Walton. No może za Waltona. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Mam nadzieję, że mecz tym razem będzie przebiegał pod dyktando Bristol Rovers. Serdecznie zapraszam.
Thank you for attending today's League One fixture. Moving
Już piłkarze rozpoczęli. Swindon Town w strojach bardzo podobnych, wyjazdowych jak nasza drużyna Bristol Rovers.
Town.
Żółte i zielone spodenki. Bristol Rovers no, w strojach domowych, kratka biało-niebieskie stroje. Da Costa już rozpoczyna, ładnie przyjął piłkę Wiśniewski. Mam nadzieję, że to on będzie tutaj filarem tej obrony. Teraz świetna piłka do Ammo. Ammo czy w końcu złapie rozpęd jak w meczach drugiej ligi. Piłka do Walencji. Świetne podanie Walencji. Piękny strzał. No i pierwsza bramka chyba Collinsa w tym sezonie. 7. minuta. Zobaczmy to jeszcze raz. Walencja wszedł w tempo. Finlay, jednak Finlay zdobywa bramkę, czyli druga bramka tego piłkarza. Bardzo dobrze wyczekał Finlay na podanie. Strzał z pierwszej, bramkarz Swindon na kolanach. Mamy 1-0.
And a goal for Bristol Rovers, number 6, Sam Finley.
I wreszcie upragnione 3 punkty. 3 punkty, na które czekaliśmy tak długo. McKirdy. Dobrze zablokowany McKirdy. Walencja próbuje odzyskać piłkę, nie udaje się to. Reed. Finlay gdzieś tam z boku. Jest Jakolla, Jakolla broni. No i Clark wraca po piłkę. Clark wraca po piłkę, rozgrywa piłkę z Boxalem, który jest jednym z wygranych turnieju przedsezonowego. Wskoczył do składu, na razie nie oddaje miejsca. Trener Franek Kolemu zaczął ufać. Finlay już Ammo, nie, Westbrook. Westbrook, a tym razem chciał podobnie podać jak Walencja z pierwszej piłki. No niestety tym razem przeciwnik odbiera piłkę, już atakuje Hunt. Hunt wbiega w pole karne, próbuje złapać tutaj linię. Dobrze Anderton, Westbrook, Finlay. Widzi wychodzącego Clarka, który podaje do Walencji. Walencja świetnie radzi sobie z piłką, a i tutaj gubi przez chwilę tą piłkę, ale na szczęście udaje mu się odzyskać. Ammo teraz, Ammo będzie próbował strzelać. Niestety ten strzał no, tak delikatnie dociera do bramki naszego przeciwnika. Payne, Anderton, Da Costa to jest jego debiut w tym meczu. Zobaczymy, jak pokaże się z tej strony Finlay. Niestety McKirdy i znowu będzie podanie do przodu, tak jest, McKirdy i jest Kamedą do McKirdy'ego, McKirdy, Boxall, tym razem minięty, jest Anderton, który wspomaga zespół, odzyskują, Walencja już łapie wiatr w żagle, przyspiesza na skrzydle, dobrze wprowadza piłkę do Collinsa, Collins z łatwością mija obrońców, Collins za długo zwlekał z oddaniem tego strzału, niestety obok bramki. 32 minuta, ten wynik na tablicy powinien być już zgoła innym. Na razie chyba drużyną przeważającą jest zespół Bristol Rovers, może nie na tyle przeważającą, a stwarzającą więcej okazji bramkowych i mam nadzieję, że tak pozostanie do końca. Reed, Hunt, Collins przyczajony, czekał raczej, że szybko Clark i zespół odbierze piłkę, jak to teraz czynią ofiarnie Finlay, Valencia na spokojnie do Finlaya, Finlay przez Westbrooka, Westbrook zmieniają stronę, jest Da Costa, Da Costa pokazuje się do gry, no i niestety traci piłkę na skrzydle Payne, musi Da Costa wracać teraz za Payne'em, muszą znowu złapać szyki obronne, Da Costa, czy to jest dobry powrót? No, na razie złamali tą obronę Bristol Rovers, ładne zejście do środka, broni Jakolla, wybija Clark. No, tak jak mówiłem, Jakolla najjaśniejszy punkt obrony Bristol Rovers. Teraz bardzo dobrze radzą sobie piłkarze Swindon, żeby wejść pod pole karne. Świetnie prowadzą piłkę, dobrze budują tę akcję. Na szczęście Jakolla znowu świetna interwencja. 45. minuta, minuta do końca, raczej sędzia przerwie tą akcję. Teraz dobrze Westbrook wypatrzył Finlaya i gdyby nie sędzia zakończył tę akcję, mogło być dośrodkowanie w pole karne, mogło się coś zadziać. Da Costa jest na pewno piłkarzem, który jest obserwowany w tym meczu. To jest znane nazwisko i mam nadzieję, że będzie wzmocnieniem. Aczkolwiek na razie nie pokazuje chyba 100% swoich możliwości w obronie.
Clark. McKirdy. No i na szczęście na spalone. Wiśniewski, Da Costa teraz wprowadza piłkę do gry. Da Costa, jedno kółeczko. No, dobrze teraz piłkarze Bristol Rovers spokojnie wprowadzają tą futbolówkę do gry. Udaje im się, no mam nadzieję, że udaje im się przełamać szyki obronne Swindon. Teraz Westbrook, piękny strzał Westbrooka, bramkarz Swindon broni.
Substitution for Swindon Town. Coming off the pitch, number 23, Lewis Reed.
Anderton, może będzie strzelał?
Number 20, Tony Hughes.
Tak jest, kolejny rzut rożny. Aj, może dokonamy zmian. Z Andersona Rowe wejdzie. Zastanawiam się nad Alipurem, ale może Alipur za Ammo. Transfer Alipura to był transfer, którego nikt się nie spodziewał, że taki piłkarz trafi pod skrzydła Bristol Rovers. Zobaczymy, jak będzie się spisywał. Już Clark, podanie do Walencji. Walencja niestety nie, no, czyżby był rzut wolny? No ciekawe, ciekawe. Teraz dobra piłka do Rowe'a. Rowe próbuje, a gdyby tutaj zgasił tą piłkę, gdyby miał troszkę więcej miejsca na opanowanie tej piłki, mógłby być fajny zalążek akcji. A tak to Swindon wyprowadza kontratak. McKirdy już przy piłce. Dużo pracy dzisiaj tego zawodnika, będzie na pewno dośrodkowanie. No tutaj błąd piłkarzy. Jako las znowu broni, znowu ratuje swój zespół przed utratą bramki. Dobrze, teraz chyba Da Costa, ale Westbrook, nie najlepsze było to wybicie tego zawodnika. Dobrze, teraz Wiśniewski, świetna interwencja, piłka do Rowe'a, Rowe, no i niestety. Wydaje mi się, że zmienimy Finleya. Dostanie szansę Webster. Jest 70. minuta, wygrywamy 1-0. To jest młody zawodnik, który może na te ostatnie minuty no, pokaże się z dobrej strony. Teraz Da Costa minięty jak z boiska, z podstawówki gimnazjum bardzo łatwo, w ogóle bez żadnego problemu. Muszą uważać na te strzały. Dobrze, teraz Boxall chyba zablokował tą piłkę. Webster od razu do Westbrooka, ten uruchamia Rowe'a. Rowe, czy dojdzie do tej piłki? Baudur, Rowe, Baudur, no szybszy obrońca Swindon City, Town, Swindon Town, Swindon Town, Diamo, to był też piłkarz, który był chyba skautowany przez pracowników Bristol Rovers, teraz Boxall, no, niestety minęli się z piłką, jest Valencia, Clark, walczą Webster, walczą piłkarze o każdy metr boiska, Webster, dobra piłka do Rowe'a, Da Costa, Da Costa, no i znowu tutaj tym razem faulowany Da Costa. Dobrze, że nie skończyło się to inaczej. Teraz będzie dośrodkowanie, przerzut na drugą stronę i strzał od razu z pierwszej. Aj, gdyby to była bramka, byłoby ciekawie. 81. minuta, dalej 1-0 utrzymuje się na zegarach. Webster do Rowe'a, dobra piłka, świetnie Alipur, Alipur będzie strzelał, no i niestety nad bramką. Bardzo ładnie się urwał obrońcom Swindon spod opieki. Może to być ciekawy transfer. Alipur teraz będzie walczył o piłkę, wraca Da Costa za swoim zawodnikiem. No, Wiśniewski, bardzo daleko Wiśniewski wyszedł. Clark, Williams, na szczęście Clark na stanowisku. Złe podanie, Valencia był gotowy na jakiś sprint, tutaj nie udało się to. No i muszą znowu odzyskać piłkę. Webster już walczy z Williamsem, czy powtórzy zatrzymanie Clarka? Nie, nie powtórzy, bo no niestety dobrze Clark, bardzo dobrze Clark pracuje w obronie. Teraz Westbrook, świetna piłka do Collinsa. Collins na chwilę przytrzymał tą piłkę, jest Rowe, Rowe do Alipura, Alipur, Webster. Jakby tylko Webster złapał tą piłkę, byłby sam na sam z bramkarzem. No tak to niestety sędzia kończy to spotkanie, ale summa summarum Bristol Rovers zdobywa pierwsze punkty w League One. Może nie był to najładniejszy mecz, ale pokazuje, że ta drużyna ma potencjał do tego, by z każdym meczem stać się lepszą. Damy oczywiście Langowi szansę. Wiśniewski no, zagrał dobre spotkanie, aczkolwiek nie mogę powiedzieć, że najlepsze. Następny mecz z Crewe Alexandra zobaczycie już w kolejnym odcinku. Serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji pod tym kanałem i komentarza. Komentarze, gdzie czytam, są dla mnie ważne. I od czasu do czasu zapraszam na Twitcha. Trzymajcie się, cześć.